Witaj w bazie wiedzy K W Hotel. W tym materiale dowiesz się, w jaki sposób tworzyć kryteria wysyłki wiadomości. Każda wiadomość, którą utworzysz w K W Hotel, musi mieć przypisane odpowiednie kryteria wysyłki. Aby to zrobić, przejdź do menu Narzędzia, Konfiguracja, E-mail, Szablony potwierdzeń. Czym różnią się od siebie zakładki potwierdzeń i szablonów? W potwierdzeniach tworzysz wiadomości oraz określasz kryteria ich wysyłki. Natomiast szablony to nic innego jak treść i załącznik, które umieszczasz w swoich wiadomościach. Kiedy więc przygotowujesz jakąś wiadomość i chcesz szybko zmienić jej treść, najwygodniej zrobić to w zakładce szablonów. Nie musisz wówczas przechodzić przez ustawienia kryteriów wysyłki, a jedynie szybko podmieniasz plik, który wysyłasz do gości. Na początek bardzo ważna podpowiedź. Opis działania każdej omawianej tutaj funkcji zobaczysz również po najechaniu na odpowiedni znak zapytania. Przejdźmy więc do nazwy potwierdzenia. W tym miejscu wpisz nazwę wiadomości, która będzie wysyłana w oknie potwierdzeń. Twoi goście nie zobaczą tej nazwy. Następnie wprowadź temat, czyli temat, który klient zobaczy w swojej skrzynce odbiorczej. Następnie przechodzimy do nazwy nadawcy, czyli na przykład recepcja My Dream Hotel. Jeżeli chcesz, aby klienci odpisywali na inny adres mailowy niż ten, z którego wysyłasz wiadomości, uzupełnij pole odpowiedź do. Zatrzymajmy się teraz na chwilę przy polu symbol grupy potwierdzeń. W standardowej konfiguracji K W Hotel wysyła po jednej wiadomości każdego typu. Przez typ rozumiemy moment wysyłki wiadomości. Będziesz go konfigurować w kolejnym oknie. Co to oznacza? Załóżmy, że stworzyłeś cztery wiadomości, które są automatycznie wysyłane do gościa w momencie utworzenia rezerwacji. Wiadomość pierwsza to potwierdzenie rezerwacji wysyłane tylko do gości z booking kropka com. Wiadomość druga to regulamin obiektu, również wysyłany tylko do gości z booking kropka com. Wiadomość trzecia to potwierdzenie rezerwacji uniwersalne, wysyłane do wszystkich gości, a wiadomość czwarta to regulamin obiektu, również uniwersalny i również wysyłany do wszystkich gości. Przy standardowej konfiguracji, czyli takiej bez symboli, K W Hotel wyśle tylko jedną z tych czterech wiadomości. Nasz gość z booking kropka com nie otrzyma więc jednocześnie potwierdzenia i regulaminu obiektu. I tutaj do pomocy wkracza pole symbol grupy potwierdzeń. Pozwala ono pogrupować wiadomości tego samego rodzaju, na przykład wszystkie potwierdzenia rezerwacji, aby spośród nich K W Hotel wysyłał odpowiednią wiadomość, na przykład dedykowaną dla gości z booking kropka com. Oczywiście, jeżeli wszystkie pozostałe kryteria wysyłki także są spełnione.
W tym celu każda wiadomość danego typu musi mieć inny symbol. Rozpiszmy więc powyższy przykład. Mamy w nim jeden typ wysyłki, wyślij w momencie utworzenia rezerwacji, dwa rodzaje wiadomości, potwierdzenie rezerwacji i regulamin obiektu oraz dwa różne kryteria wysyłki, do wszystkich gości i tylko do gości z booking kropka com. Jeżeli chcemy więc, aby KWHotel, widząc gościa z booking kropka com, wysłał mu dwie wiadomości stworzone z myślą o nim i zignorował uniwersalne szablony dla wszystkich gości, musimy po pierwsze ustawić jeden symbol, na przykład A, dla wiadomości pierwszej i trzeciej, czyli dla potwierdzeń rezerwacji. Po drugie ustawić drugi symbol, na przykład B, dla wiadomości drugiej i czwartej, czyli dla obu regulaminów obiektu. Dzięki temu KWHotel będzie traktować te wiadomości jako dwie odrębne grupy i spośród nich wybierze odpowiednie szablony. Ponadto w przypadku wysyłki maila i S M S a tego samego typu również wymagane jest ustawienie osobnych symboli dla obu tych wiadomości. Kontynuujmy więc naszą konfigurację. Jeżeli posiadasz kilka hoteli na jednej bazie danych KWHotel, możesz zaznaczyć opcję Dokument będzie widoczny we wszystkich hotelach, aby dana wiadomość była dostępna do wysyłki we wszystkich obiektach. W przeciwnym razie będzie dostępna tylko w obiekcie, w którym ją stworzyłeś. Dalej możesz określić, do kogo będzie wysyłana dana wiadomość. Niekoniecznie każda wiadomość musi przecież trafić do klienta rezerwacji. W przypadku opcji Wyślij na adres e-mail właściciela obiektu dotyczy to modułu dla właścicieli apartamentów. Wiadomość trafi wówczas do użytkownika, do którego należy dany pokój w rezerwacji oraz który w zakładce Ustawienia właściciela ma wybraną inną opcję rozliczeń niż użytkownik nie jest właścicielem. Możesz także wprowadzić dodatkowe adresy e-mail, na które KWHotel ma wysyłać daną wiadomość. Po wprowadzeniu wszystkich ustawień kliknij przycisk Next. W kolejnym oknie możesz określić, kiedy ma nastąpić wysyłka danego dokumentu. Opis działania każdego momentu wysyłki zobaczysz po najechaniu na odpowiedni znak zapytania. Po dokonaniu wyboru przejdź dalej. Teraz musisz określić, czy dana wiadomość ma być wysyłana automatycznie lub ręcznie. W obu przypadkach muszą oczywiście zostać spełnione wszystkie skonfigurowane przez Ciebie kryteria wysyłki. Na potrzeby naszego szkolenia wybieram opcję automatycznego wysyłania dokumentu. Poniżej, jak widzisz, pojawiły się nowe możliwości. Podaj liczbę dni. W tym miejscu pozostawiam zero, ponieważ chciałbym, aby wiadomość została wysłana natychmiast po utworzeniu rezerwacji. Natomiast jeżeli przykładowo wybralibyśmy w poprzednim oknie opcję przed rozpoczęciem rezerwacji i tutaj wpisali liczbę trzy, oznaczałoby to wyślij wiadomość trzy dni przed rozpoczęciem rezerwacji.
Poniżej możemy dodatkowo sprecyzować godzinę wysyłki wiadomości. Może być to przydatne na przykład podczas wysyłki trasy dojazdu, kiedy ustawiamy wysyłkę na kilka godzin przed godziną zameldowania. Jeżeli K W Hotel będzie wyłączony o podanej przez Ciebie godzinie, wiadomość zostanie wysłana natychmiast po ponownym uruchomieniu programu. Przechodzimy dalej. W tym oknie możesz wybrać bardziej zaawansowane kryteria wysyłki. Na początek przejdźmy do języka dokumentu. Opcja ta pozwoli Ci przygotować osobne przypomnienia dla klientów różnych narodowości. Przykładowo, jeżeli wybierzesz język niemiecki, tylko klient z narodowością niemiecką otrzyma daną wiadomość. Jeżeli nie wprowadzisz tutaj żadnego języka, K W Hotel nie będzie brał pod uwagę narodowości klienta. Status płatności rezerwacji. Jeżeli chcesz, aby wiadomość została wysłana do klienta tylko przy konkretnym stanie płatności, na przykład jej braku, skorzystaj z tej opcji. Źródło rezerwacji. Jeżeli posiadasz osobne potwierdzenia rezerwacji dla klientów, na przykład z Booking kropka com, wybierz tutaj odpowiednie źródło. Oczywiście źródło w rezerwacji musi być dokładnie takie samo jak tutaj, aby wiadomość została wysłana. Zaznaczenie brak oznacza, że potwierdzenie zostanie wysłane niezależnie od źródła wybranego w oknie rezerwacji. Wybrany pokój. Jeżeli chcesz, aby wiadomość trafiła tylko do klientów, którzy zarezerwowali konkretny pokój, wybierz go z listy. Wybrane grupy pokoi. Jeżeli chcesz, aby wiadomość trafiała tylko do klientów w konkretnych typach pokoi, możesz wybrać je tutaj. Wybrane plany cenowe. Analogicznie do grup pokoi, tutaj możesz wybrać konkretne plany cenowe, na które będzie wysyłana wiadomość. Plan cenowy gościa możesz zobaczyć w prawym górnym rogu okna rezerwacji. Pozycja. W tym miejscu możesz określić pozycję tej wiadomości na liście wszystkich wiadomości. Wysyłaj osobne potwierdzenia dla każdej rezerwacji w rezerwacjach grupowych. Dla każdej rezerwacji pojedynczej, która należy do rezerwacji grupowej, zostanie wysłana osobna wiadomość. Dotyczy to każdej rezerwacji pojedynczej z przypisanym klientem i adresem e-mail lub numerem telefonu. Wysyłaj jedno potwierdzenie dla całej grupy. W przypadku rezerwacji grupowej zostanie wysłana tylko jedna wiadomość. Zostanie ona wysłana na adres e-mail osoby, która jest przypisana jako główny klient w rezerwacji grupowej. Wysyłaj zaległe. Opcja ta widoczna jest jedynie w przypadku kryterium wysyłki przed rozpoczęciem rezerwacji. Na potrzeby tego ujęcia cofnąłem się wcześniej w kryteria wysyłki i wybrałem właśnie przed rozpoczęciem rezerwacji. Co więc stanie się, jeżeli aktywujesz tę opcję? Opowiedzmy o tym na przykładzie.
Moje potwierdzenie rezerwacji jest wysyłane siedem dni przed rozpoczęciem rezerwacji. Jeśli aktywuję opcję Wysyłaj zaległe, mogę utworzyć rezerwację na trzy dni przed jej rozpoczęciem, a potwierdzenie rezerwacji i tak zostanie wysłane. Przy wyłączonej opcji KWHotel będzie brał pod uwagę tylko rezerwacje utworzone siedem dni przed rozpoczęciem rezerwacji lub później. Co jednak istotne, w przypadku wysyłania zaległego potwierdzenia KWHotel tylko jeden raz sprawdza, czy zaległe potwierdzenie spełnia wszystkie kryteria wysyłki. Omówmy to ponownie na przykładzie. Mam potwierdzenie rezerwacji, które wysyłane jest tylko wtedy, gdy rezerwacja jest w pełni opłacona, czyli nasze kryterium jest w tym momencie pełna, całkowita wpłata. Ustawiam dla tego potwierdzenia opcję Wysyłaj zaległe. Jeżeli utworzę nową rezerwację i nie wprowadzę do niej od razu pełnej wpłaty, tylko zapiszę z kwotą wpłaty na przykład zero złotych, KWHotel nie wyśle zaległego potwierdzenia. Nie zrobi tego także wtedy, gdy zorientuję się, że zapomniałem wpisać pełną wpłatę, edytuję rezerwację, wpiszę kwotę i zapiszę zmiany. Pierwsze i jedyne sprawdzenie zaległości wysyłki odbyło się już w momencie pierwszego zapisu rezerwacji z kwotą na przykład zero złotych. Wyślij tylko raz. Opcja przewidziana przede wszystkim dla typu wysyłki po modyfikacji, ale możesz ją włączyć także w pozostałych przypadkach. Gdy opcja jest zaznaczona, wiadomość zostanie wysłana tylko raz przy pierwszej modyfikacji rezerwacji. Natomiast każda kolejna modyfikacja nie wyśle już tego potwierdzenia. Jeśli opcja jest odznaczona, każda modyfikacja rezerwacji spowoduje wysłanie danej wiadomości, o ile spełnione są wszystkie pozostałe kryteria wysyłki. Po kliknięciu Next zostaniesz przeniesiony do kolejnej sekcji. O niej powiemy sobie już w kolejnej lekcji. Zapraszam.